Rozmawiam z panem Pawłem Poncyliuszem, członkiem kapituły konkursowej Warszawskiego i Mazowieckiego Znaku Jakości. Panie Pawle, proszę powiedzieć, co pod uwagę bierze kapituła konkursowa, nominując firmy i przyznając nagrody?
To, co dla mnie jest ważne w tego typu konkursie, to przede wszystkim to, czy firma wyczuwa oczekiwania rynku. Ale też dla mnie ważne jest to, jak, jak odnosi się do pracowników, jak, jak dba o, o taką współpracę z pracownikami i nie traktuje tylko ich jako, jako wyrobników, którzy przynoszą zysk szefowi, ale też potrafi się dzielić tym zyskiem ze wszystkimi tymi, którzy na ten zysk pracują.
A czy w tym roku trudno było wyłonić zwycięzców?
Jak zawsze jest wiele firm, które, które wyglądają dobrze, a gdzieś muszą być ci zwycięzcy. Tym rok, ten rok nie różni się od pozostałych.
Były przepychanki podczas obrad?
Nie, nie, może bez przesady, że przepychanki.